Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym materiale. Tematem dzisiejszego odcinka będzie uzyskanie efektu, który właśnie widzicie na ekranie, czyli pokażę Wam, jak stworzyć taki oto portal w systemie Niagara w programie Unreal Engine 5. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, no to zapraszam do oglądania. Po pierwsze musimy sobie wejść w zakładkę Edit oraz zakładkę Plugins, w wyszukiwarkę wpisać Niagara, a następnie aktywować plugin, który nazywa się Niagara. Jeżeli nie mieliście go włączonego, no to teraz musicie restartować silnik. Zróbcie to i widzimy się za chwilę. Dobrze, ja sobie w tym momencie wyłączę ten portal. Jak widzicie, przygotowałem taką oto scenę. Jest tu ustawionych kilka świateł, aby doświetlić i sprawić, żeby nasz portal wyglądał po prostu dobrze, ale do tego przejdziemy pod koniec odcinka. Teraz kliknijmy sobie w Content Drawer. Ja mam utworzony folder, który nazywa się Niagara. Możecie również go sobie utworzyć, ale może to być też zupełnie inny folder. Po prostu kliknijcie sobie prawym przyciskiem myszy w Content Drawerze i dodajmy sobie nowy Niagara System i stwórzmy sobie pusty system. Nazwijmy go NS od Niagara System i ja nazwę go Portal Tuto. Wy możecie go nazwać dowolnie. Zamknijmy sobie ten stary. I gdy mamy go utworzonego, po prostu sobie go odpalcie, klikając na niego dwa razy. I ja sobie go przeniosłem tutaj w główne okno, aby móc łatwo przełączać między nim a główną sceną. Dobrze, pierwsze co musimy zrobić, to musimy utworzyć emitter. Aby to zrobić, klikamy sobie tutaj w pole naszego systemu i skrótem klawiszowym E odpalamy sobie bibliotekę różnych tutaj efektów. I my dzisiaj potrzebujemy po prostu pusty emitter. Używając skrótu klawiszowego F2 zmieńmy jego nazwę. Ja nazwę go Emitter Particles. Pierwsze co musimy zrobić, no to musimy zespawnić nasze cząsteczki. I aby to zrobić, w Emitter Update wyszukajmy sobie modułu, który nazywa się Spawn Rate i wpiszmy, powiedzmy, żeby tworzył nam on 1000 cząsteczek. Następnie przejdźmy do modułu Initialize Particle i zmieńmy sobie lifetime naszych cząsteczek do 3 sekund oraz zmieńmy sobie sprite size mode z unset na uniform i tutaj ustawmy sobie też wielkość 3. Kliknijmy zapisz i teraz potrzebujemy, żeby nasze cząsteczki respiły się w kształcie właśnie takiego portalu. I aby to zrobić, w Particle Spawn, klikając plusika, wyszukujemy sobie moduł, który nazywa się Shape Location. Dodajemy go i w Shape Primitive zmieniamy ze sfery na torus. I tutaj zmieńmy sobie Large Radius na 125, a Handle Radius zostawmy taki, jaki jest.
I jak widzicie, musimy zrotować sobie nasz torus. I aby to zrobić, w zakładce Transform, w opcji Rotation Mode zmieniamy z Default na Axis Angle i to w zasadzie tyle. Nasz obiekt teraz jest odpowiednio ustawiony. Dobra, kolejnym krokiem będzie dodanie siły, która będzie wpływała na nasze cząsteczki, aby po prostu wprawić je w ruch. I aby to zrobić, w zakładce Particles Update wyszukajmy sobie Vortex Force, gdyż właśnie dzisiaj chcę użyć tego typu force'a. I pojawił nam się błąd. Kliknijmy po prostu Fix Issue, doda nam kolejny moduł Solve Forces and Velocity i to naprawi nam nasz błąd. I w Vortex Amount zmieńmy wartość na powiedzmy 100. Jak widać, nasza siła zaczęła już działać, ale oddziałuje tutaj w złej osi i musimy po prostu wpisać sobie wartość 1 w osi X, a w osi Z zmienić na wartość 0. Teraz wszystko jest ok, ale musimy zadbać o to, żeby nasze cząsteczki nie rozlatywały się we wszystkie strony, tak jak jest to teraz. Musimy to troszeczkę ograniczyć i do tego służy moduł, który nazywa się Drag. Dodajmy go sobie i sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Jest dużo lepiej. W naszym pierwszym emiterze mamy już praktycznie wszystko poustawiane. Teraz musimy sobie zmienić kilka rzeczy. Po pierwsze, nie będziemy w ogóle używać tych cząsteczek tutaj, które widzicie. Będą one służyły tylko i wyłącznie do tego, aby napędzać nasz dym, nasze density. Dlatego dodajemy sobie kolejny moduł, który nazywa się Set Fluid Source Attributes. I on sprawi, że będziemy mogli właśnie połączyć sobie nasz ten emitter z drugim emiterem, który będzie odpowiedzialny za właśnie wytwarzanie dymu. Tylko aby to zrobić, musimy sobie zmienić w tym emiterze, aby był symulowany za pomocą karty graficznej, a nie procesora. I aby naprawić błąd, musimy sobie zmienić Calculate Bounce Mode na Fixed. Teraz jest wszystko ok, a więc możemy sobie po prostu dodać emitter, klikając E i w zakładce Parents Emitter wybieramy sobie Grid 3D Gas Master Emitter. Całą tą listę możemy sobie schować tą małą strzałeczką. Nie będzie nam to potrzebne. Będziemy po prostu operować tylko w Emitter Summary. Co my musimy teraz zrobić? Gdy sobie odpalę naszą symulację, Widać, że nasz dym wytwarza się po prostu z emittera, z sfery, a nie z naszych cząsteczek, tak jak być powinno. A jest tak dlatego, gdyż jeszcze nie połączyliśmy sobie naszych dwóch emiterów. Aby dokończyć proces łączenia, musimy sobie wejść w zakładkę Source i tutaj w Sphere Source wyłączyć po prostu to i w zakładce Particle Source Type zmienić z Off na Emitter, a teraz w zakładce Particle Reader oraz Emitter Name zaznaczyć sobie i wpisać sobie po prostu nazwę naszego emitera. Gdy wpiszecie początek nazwy, no to jeżeli jest jakiś, który nazywa się właśnie w taki sposób, no to wam wyskoczy, że nie musicie wpisywać całej nazwy. No i po prostu kliknijmy sobie Emitter Particles, gdyż ten mnie interesuje. I teraz jak widzicie, nasze cząsteczki zaczęły wytwarzać po prostu dym. Wróćmy sobie do naszej opcji Set Fluid Source Attributes i od razu zmieńmy sobie temperaturę na 0, gdyż nie chcemy tutaj temperatury. I density zmniejszmy sobie na pół oraz radius zmieńmy sobie też na 5. A velocity scale może dajmy na 2. Opcja velocity scale sprawia, że po prostu siły, które oddziałują na nasze cząsteczki, będą oddziaływały również na nasz density w tym przypadku, gdyż temperatury nie używamy. I tutaj mamy skalowanie tych sił, które po prostu przechodzą. Możemy już sobie wyłączyć w naszym pierwszym emiterze sprite render, gdyż tak jak mówiłem wcześniej, nie będziemy potrzebować naszych tych cząsteczek, wystarczy nam sam dym. I teraz kolejną rzeczą, którą musimy naprawić, jest to po prostu wielkość tutaj naszych bounce'ów i ustawmy sobie po prostu wartości 700 na 1200 na 1000. Jak widzicie, nasz portal jest jakby troszeczkę w ziemi, więc musimy go troszeczkę podnieść. Ustawmy sobie local pivot 0,2, aby przesunąć go bardziej na środek i 0,2 w osi Z, aby właśnie podnieść go nad ziemię. Włączmy sobie symulację. No i wygląda to całkiem nieźle. Obecnie chcemy, aby ten dym aż tak mocno się nie rozchodził, tylko był po prostu cięższy i tak jakby wisiał nad naszym portalem, a nie rozchodził się na wszystkie boki. I za to odpowiada opcja Density Buoyancy. Obecnie jest na minus 0,5. I właśnie opcja minusowa sprawia, że on ucieka jakby grawitacji do góry. Ustawmy sobie w tej opcji 0.1 i zobaczmy, jak będzie to wyglądało.
Myślę, że najlepszą opcją będzie tutaj 0.4 i chcemy też, aby nasz dym dużo szybciej zaczął po prostu zanikać, nie rozlatywał się aż tak daleko. I aby to zmienić, musimy sobie zjechać tutaj niżej do zakładki Attributes i w zakładce Dissipation Rate Density zwiększyć tą wartość powiedzmy do 0.9, może 0.8. Stawmy na razie tak, myślę, że powinno być ok, najwyżej później się zmieni. I wypadałoby zmienić sobie jakość naszego efektu, naszej symulacji. I aby to zrobić, w zakładce Resolution Max Axis zmieńmy sobie wartość na powiedzmy 350 na razie. I w Pressure Source Iteration ustawmy 12. Pierwsza opcja odpowiada właśnie za rozdzielczość, druga opcja odpowiada za kolizję waszego dymu. Tylko uważajcie z tymi opcjami, gdyż no, podwyższanie tutaj tych wartości o nawet małe, małe wartości wpływa znacząco na optymalizację i po prostu wasz silnik może skraszować. Obecnie 350 to jest taki maks na mojej karcie graficznej. Może by się udało 400 wycisnąć, a może silnik by po prostu się skraszował. Na razie zostawmy takie wartości. Polecam wam zacząć od, nie wiem, 300 i eksperymentować, podbijając powiedzmy o 50, w zależności od tego, jaki sprzęt, jaką kartę graficzną posiadacie. Dobra, wrzućmy sobie nasz efekt do świata. Zobaczmy, jak on wygląda. Jest troszeczkę za duży, dlatego po prostu go przeskalujmy do 0,8. I tak to obecnie wygląda, ale musimy tu zmienić jeszcze jedną rzecz. W panelu Detail, w zakładce naszego portalu, wpiszmy sobie Channel i zmieńmy sobie Lighting Channel na 1, gdyż wszystkie światła, które ustawiałem tutaj do oświetlenia mojego portalu, były właśnie ustawione w channelu pierwszym. Dobra, ustawmy sobie go na razie tak, później będziemy bawić się ze światłem. Na razie wróćmy sobie do naszego portalu. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tutaj dodać. Mianowicie chodzi mi o to, aby włączyć po prostu wiatr, który będzie sprawiał, że ten dym będzie jakby leciał do tyłu, co nada takiej głębi po prostu naszemu portalowi. I aby to zrobić, musimy sobie wejść w zakładkę Forces i aktywować sobie opcję Wind, Calculate Wind i w magnitudzie ustawić po prostu wartość powiedzmy na 10. Zapiszmy i zobaczmy, jak to wygląda.
Jest ok, tylko nasz wiatr leci nie w tą stronę i musimy sobie po prostu zmienić wind direction z 1 na wartość minus 1 w osi X. Dobra, teraz jest ok. I wróćmy sobie jeszcze do naszego emittera dotyczącego gazu i w zakładce Collision otwórzmy sobie w opcji Boundary wszystkie tutaj po prostu osie i sprawi to po prostu, że nasz portal będzie kolidował, znaczy nasz portal, nasz dym w zasadzie będzie kolidował z otaczającymi go obiektami. I wróćmy sobie jeszcze na chwilę do zakładki Drag, gdyż wartość 1, którą mieliśmy przed chwilą, była po prostu zbyt niska, za bardzo to się wszystko rozlewało, a chcemy mieć taki ściśnięty bardziej efekt, więc ustawiłem wartość na 2. No i obecnie prezentuje się to tak, ale jest tu jeszcze kilka rzeczy, które możemy sobie zmienić. W zakładce Particle Update dodajmy sobie opcję Scale Sprite Size i teraz w połowie naszego efektu w wartości 0,5 kliknijmy sobie kółeczkiem od myszy, aby utworzyć keyframe i zmieńmy sobie jego wartość na 1 i kliknijmy sobie na ostatni keyframe i zmieńmy jego wartość na 0, czyli nasze po prostu sprite'y będą w trakcie trwania swojego istnienia najpierw będą niewidoczne, później będą się zwiększać do swojej pełnej wartości i później będą po prostu, gdy ich czas będzie się kończył, będą umierać, będą schodziły do wartości 0. Zaznaczmy sobie jeszcze keyframe i skrótem klawiszowym 1. Ustawmy sobie inną interpolację, żeby nie była liniowa, tylko żeby była po prostu taka smooth i da nam to po prostu taki bardziej elegancki wygląd. Pozostało nam tylko stworzyć te świecące, latające cząsteczki w środku naszego portalu. I aby to zrobić, po prostu kliknijmy sobie Ctrl-C i Ctrl-V, aby skopiować nasz emitter i kliknijmy sobie F2, aby zmienić jego nazwę. Ja nazwę go Particles Glow. Możemy wywalić sobie moduł Set Fluid Source Attributes, nie będzie nam potrzebny. Czekajcie, wyłączę sobie na chwilę nasz emitter związany z dymem, żeby wszystko po prostu szybciej chodziło. I włączmy sobie Sprite Render, aby widzieć cząsteczki. I na spawn rate ustawmy powiedzmy wartość 200, żeby mieć troszeczkę mniej tych cząsteczek. W Initialize Particles w Lifetime kliknijmy sobie tą strzałeczkę, aby dodać sobie opcję Random Range Float.
I zmieńmy sobie czas trwania tych cząsteczek od powiedzmy 1 do 2 sekund. I tak samo w Sprite Size Mode zmieńmy sobie na Random Uniform i dajmy sobie od pół może do półtorej. I w Particle Updates dodajmy sobie moduł, który nazywa się Curl Noise Force i zwiększmy sobie wartość może do 100, może do 80. Powinno być chyba OK. I przejdźmy do zakładki Initialize Particle i w Color Mode ustawmy sobie Random Range i na kolor minimum ustawmy sobie jakiś jasny niebieski, a na kolor maksimum jakiś ciemny niebieski. Zapiszmy sobie, odpalmy sobie nasz dym. Właśnie jeszcze jedną rzecz musimy zrobić, wejdźmy sobie do naszego emitera związanego z dymem i w zakładce Simulation wyłączmy sobie po prostu Draw Bounds, aby te czerwone paski nam po prostu poznikały, te czerwone kreski. No i moi drodzy, nasz efekt prezentuje się w taki oto sposób. I na sam koniec wejdźmy jeszcze sobie w nasz emitter dotyczący właśnie gazu i w zakładce Render, w Render Color, Smoke Color zmieńmy sobie po prostu kolor naszego dymu może na taki odcień, aby po prostu lepiej zgrywał się z naszym światłem tutaj. Kolor oczywiście możecie ustawić dowolny, gdyż no ja po prostu ustawiłem światło w kolorze niebieskim. Gdybyście używali jakiegoś innego, no to trzeba po prostu dostosować kolor do światła, które macie. Wracając do światła, jak tutaj oświetlam tą scenę, już Wam pokazuję. Z tyłu mam niebieski point light, który oświetla ścianę. Jest on ustawiony na channelu zerowym, tak samo jak wszystkie tutaj obiekty, z wyjątkiem portalu. Na środku mam spotlighta, który robi tutaj, oświetla ziemię, robi scenę, również na channelu zerowym. I to są jedyne światła dotyczące environmentu. Cała reszta świateł dotyczy portalu i te wszystkie światła są ustawione w channelu pierwszym, tak samo jak portal, aby po prostu nie wpływały na naszą scenę. I pierwsze światło to po prostu jasne światło oświetlające środek portalu. Bez niego wyglądałby tak. Może sobie w sumie wyłączmy wszystkie te światła.
Nasz efekt bez świateł wygląda tak. I teraz mamy pierwsze światło, które oświetla jego środek. Drugie światło, również point light z tyłu, bardzo mocno niebieski, ciemno-niebieski, który oświetla to w taki sposób. Mamy spotlighta z tyłu, który ma doświetlić dym. I drugiego spotlighta z tyłu również, który ustawiony jest po prostu od dołu, który również doświetla z tyłu dym. I tak ostatecznie prezentuje się nasz efekt. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli materiał Ci się podobał, zachęcam do pozostawienia łapy w górę oraz subskrybowania mojego kanału. Zachęcam również do zostawienia followa na moim fanpage'u na Facebooku. Na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Cześć!